Cześć wszystkim, dzisiaj do pokazania mam dla Was sztycę MAP Dual. Jest to jedna z trzech sztyc Mapa. Na naszym kanale już wcześniej prezentowałem sztycę Parabolixa. Teraz mamy Dual, czyli tą serię niższą, nie? Ona jest gdzieś około 2 razy tańsza i jest to sztyca 3-metrowa. No tutaj też nie mamy takiego pokrowca jak w Parabolixie, bo w Parabolixie mamy taki pokrowiec z taką pianką. Tutaj jest po prostu taki pokrowiec z materiału. Teraz wyjmę sztycę, pokażę Wam, jak wygląda. Tak. I tutaj już jeżeli chodzi o wykonanie sztycy, to jest to naprawdę bardzo, ale naprawdę bardzo ładnie wykonana, fajnie wykończona. Tutaj ten końcówka, ostatni uchwyt jest taki troszeczkę z innego materiału, ciężko powiedzieć, ale naprawdę bardzo fajnie to leży w ręku, jest takie bardzo fajne w dotyku. Jest to sztyca o długości 3 metry i jest ona w dwuskładzie. Posiada dwa składy. Jest to oczywiście sztyca nasadowa. Mamy takie dwa koreczki, jeden z jednej, drugi z drugiej wyjmujemy i wysuwa nam się druga sekcja. Tutaj jeżeli chodzi o sam gwint, jest to oczywiście standardowy, więc praktycznie każdy kosz podbieraka będzie pasował, ale zobaczcie, on jest naprawdę, on jest mosiężny i jest to naprawdę bardzo mocny, solidny gwint i chyba nie ma możliwości, żeby cokolwiek z tym się stało. To jest naprawdę tak solidnie wykonane, że tą sztycę możemy używać przez wiele lat i nic się nie stanie. No i czym oczywiście już Wam mówię, pod jakie ryby dedykowana jest ta sztyca, więc to jest naprawdę mocna sztyca. Ona tak samo jak Parabolix jest wzmacniana taką dodatkową matą. Tutaj na tej pierwszej sekcji właśnie jest tutaj to dobrze widać, są tu takie plasterki jakby naklejone. Jest to dodatkowo dzięki temu wzmocnione. Jest to bardzo solidna sztyca, jeżeli oczywiście nie będziemy podnosić karpia, dużego karpia, bo tak, to a po prostu normalnie pionowo do góry, to nie ma możliwości, żeby złamać tą sztycę nawet przy karpiach 10, a może nawet 10+. Jest bardzo mocna i jest lekka, bo taka sztyca waży coś około 300 gram, nie? Więc jeżeli chodzi o połączenie takiej dużej mocy z wagą, no to myślę, że to naprawdę jest bardzo, bardzo fajnie to wypada i jest lekka, jeżeli możemy naprawdę nią podbierać takie duże ryby. Sam design, no tak jak widzicie, już Wam wspominałem, naprawdę jest bardzo, bardzo fajnie wykonana. Teraz ja ją złożę całą. Tak jak widzicie, ten napis Dual Competition i logo mapa mamy tutaj i na samym końcu mamy właśnie ten fajny uchwyt z takiego fajnego w dotyku, ciekawego w dotyku, przyjemnego materiału.
Jeżeli chodzi o tą sztycę, myślę, że to tyle. Dwusekcyjna, bardzo, bardzo fajna, szybko ją wypinamy, możemy ją złożyć. Jeżeli poszukujecie bardzo mocnej sztycy do podbierania karpi, czy to na komercjach, czy też nie na komercjach, to polecam Wam sprawdzić tego duala. Naprawdę kwota to jest około coś 300 z kawałkiem, a naprawdę bardzo fajnie wykonana, bardzo mocna, dobrze leżąca w ręku sztyca. Dzięki jej wadze też nie będziecie tak szybko męczyć swojej ręki, naprawdę tych kilka ryb będziecie mogli sobie spokojnie podebrać bez większego wysiłku. Zapraszam do sprawdzenia standardowo, link do produktu znajdziecie w opisie filmu. Dzięki za obejrzenie, na razie.